Cześć, ja się nazywam Julitta Dębska, jestem psychologiem i coachem relacji i w tym odcinku chciałabym odpowiedzieć na pytanie, co zrobić, żeby nie umrzeć w samotności. Co zrobić, żeby nie zostać na starość samemu. Jeżeli jesteś singlem, singielką, któremu ten stan doskwiera i chciałbyś, chciałabyś zmienić swoją sytuację, to jest odcinek dla Ciebie. Oczywiście nie jest tak, że każdy musi być w relacji romantycznej, ale jeżeli jednak jesteś w takiej sytuacji, w której szukasz, w której chciałbyś znaleźć, chciałabyś znaleźć miłość, ale Ci to nie wychodzi, no to to jest materiał dla Ciebie. Omówię trzy postawy, które sprawiają, że nie możemy wyjść z takiego stanu bycia singlem, singielką. Ale zanim to zrobię, to chciałabym Wam przypomnieć o tym, abyście subskrybowali mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, abyście dali lajka, palec w górę. Możecie mi zaufać, a na koniec tego materiału, jeżeli okaże się, że nie sprostał Waszym oczekiwaniom, zawsze możecie po prostu cofnąć tę decyzję. No i poproszę Was też o komentarze, dlatego że one pozwalają przetrwać i rozwijać się mojemu kanałowi. I teraz przechodzę już do meritum. Jak za chwilę zauważycie, u podstaw każdej z tych postaw jest nierealistyczne podejście. Nierealistyczne podejście do świata, do postrzegania związków, do innych ludzi, ale też do samego siebie. I zacznę od takiego podejścia, które wiąże się z nierealistycznym podejściem do świata, do związków i do innych ludzi. Pierwszym takim problemem, który może sprawiać, że nie udaje Ci się stworzyć udanej relacji romantycznej, być w związku, jest idealizowanie związków, romantyzowanie ich, dodawanie takiej warstwy baśniowej, takiej warstwy tajemniczości, ale właśnie nierealności, czegoś z świata, ze świata baśni, legend, czegoś mitycznego, niedoścignionego, trochę boskiego pierwiastka. Na czym to polega? Po pierwsze, takie osoby, które tak mają, mogą wierzyć w to, że przeznaczona jest im jedna, jedyna osoba, druga połówka jabłka i usilnie szukają kogoś, kto by tą połówką był. No i zawężają sobie oczywiście możliwości bycia z kimś w relacji, bo nie widzą tej obfitości, którą daje nam świat i nie widzą tego, że nawet w ich okolicy potencjalnie może być wielu partnerów, partnerek, z którymi możemy się dopasować. Cały czas szukają czegoś magicznego, czegoś idealnego. No i możemy się domyślić, że z tym wiąże się kilka dodatkowych zjawisk, takich jak oczekiwanie, że poznanie takiej osoby będzie czymś niezwykłym, że to będzie miało taki filmowy charakter. Poczuję, że dostałam strzał Amora, albo że właśnie uderzył jakiś piorun. Natomiast no nie może to być coś zwyczajnego, jak poznanie drugiego człowieka w aplikacji randkowej. Bardzo często od osób, które akurat należą do tej kategorii, słyszę to, że mają już dosyć aplikacji, że to w ogóle nie jest romantyczne i one marzą o tym, żeby kogoś poznać w takich nieoczekiwanych e, okolicznościach. Często jest tak, że te osoby nie wychodzą z domu, nie dają sobie szansy na to, żeby w innych okolicznościach niż internet y, kogoś móc poznać. Siedzą na kanapie i czekają, aż ten książę zapuka do ich drzwi. No ale nie mogą pozbyć się y, takiej myśli, że początek związku z tą drugą połówką musi być w jakiś sposób niezwykły. Drugim poważnym problemem, który przytrafia się tym osobom, jest to, że kiedy poznają partnera, który nawet wydaje się być idealny na początku i co do zasady przy takim postrzeganiu związków na początku nie widzą jego wad i skupiają się na tym, co pasuje do tego schematu, to gdy pojawiają się jakieś pierwsze pro- problemy, jakieś kłótnie, konflikty, to one zaczynają się wycofywać, zaczynają poddawać wątpliwościom e, tą relację. E, nie myślą o tym, że każdy człowiek ma swoje dziwactwa, e, może mieć różny zestaw cech i nie wszystkie muszą nam się w stu procentach podobać. Jeżeli ten człowiek nie jest idealny, jeżeli są jakieś kłótnie, zgrzyty, to rezygnują wtedy z takiej relacji, ponieważ towarzyszy im przekonanie, że gdyby byli z drugą połówką faktycznie, to po prostu jak te dwa puzelki by się dopasowali i nie byłoby już nigdy żadnych problemów. Więc pierwszy typ takiego podejścia, które jest dla singli i singielek zgubne, to jest romantyzowanie relacji. Drugie podejście dotyczy nierealnego spojrzenia na drugiego człowieka, na potencjalnych partnerów. Jest to stawianie zbyt wysokich wymagań tym ludziom, takich, które są nierealistyczne, które są nieadekwatne i trudne do odzwierciedlenia w ogóle w przyrodzie. I to są osoby, które szukają y, takiego jabłka o smaku banana, czyli czegoś, co nie istnieje. Y, chcieliby, żeby z jednej strony partner miał cechy ich byłego partnera, który był bardzo ambitny, czyli żeby miał tę ambicję, ale pamiętając o tym, że jednak rozstali się ze swoim partnerem właśnie dlatego, że on nie miał dla nich czasu, bo był tak ambitny i spędzał ten czas w pracy, to chcieliby, żeby był ambitny, ale też żeby cenił sobie ten wspólny czas i żeby codziennie miał ten czas dla y, związku i dla swojego partnera. Chcieliby też, żeby wyglądał jak Brad Pitt albo Angelina Jolie. E, Chcieliby, żeby z jednej strony był bardzo inteligentny, żeby był e, wykształcony, ale też, żeby był blisko e, ziemi i żeby rozumiał takie problemy codzienności. Szukają kogoś, kto jest z jednej strony wrażliwy, ale i silny. Kogoś, kto jest empatyczny, ale kto potrafia, potrafi mocno stawiać granice. Kogoś dojrzałego, ale kto po, po, potrafi też zachowywać się czasem jak dziecko. Oczywiście to są wszystko super cechy, ale pytanie, kto jest mieszanką wszystkich osobowości i jest tak elastyczny, że w różnych sytuacjach potrafi pokazać tę swoją najlepszą twarz. Czy istnieją tacy ludzie? Być może gdzieś tacy są. Ale po pierwsze, zadajmy sobie pytanie, czy my tacy jesteśmy, czy my już jesteśmy przygotowani, żeby być z takim idealnym partnerem, jeżeli on faktycznie gdzieś tam jest. Ale po drugie, spójrzmy na to realistycznie, czy te nasze wymagania mają cokolwiek wspólnego z rzeczywistością? Czy znaliśmy kiedykolwiek człowieka, który reprezentował ten zestaw cech, których poszukujemy? Bardzo często jest tak, że te osoby, które należą do, do tej kategorii, spotykają się naprawdę z wieloma ludźmi, chodzą na mnóstwo randek, czasem to mogą być setki randek i wciąż coś nie gra, wciąż coś im nie odpowiada i one porównują e, tych ludzi między sobą i mają wrażenie, że gdzieś tam jest lepszy model, więc idą dalej. E, trzecia e, kategoria ludzi, ale też podejścia i postaw, e, związana jest z nierealistycznym spojrzeniem na samego siebie. I to są takie osoby, które mają cały czas przekonanie, że najlepszy moment na poznanie drugiego człowieka nie jest tu i teraz. Nie teraz. Kiedyś w przyszłości. To może i tak, może wtedy To będzie właśnie ten moment, żeby się zacząć z kimś spotykać, zacząć randkować, wpuścić kogoś do swojego życia. Ale zanim to się wydarzy, to na przykład muszę zmienić coś w sobie albo w swojej rzeczywistości, muszę schudnąć, muszę skończyć studia, muszę posprzątać swój pokój, muszę kupić mieszkanie, zakończyć jakiś projekt. Tu i teraz jestem ograniczona jakimiś okolicznościami, mam za dużo pracy, mam egzaminy do zdania, więc jakbym mogła się teraz zacząć z kimś spotykać? Albo nie mam wystarczającej kondycji, mam zbyt mało związków na swoim koncie albo za dużo związków i muszę się zastanowić, co z tym zrobić. Najpierw chcę przejść terapię, dać sobie kolejne miesiące na to, żeby coś przepracować. I nigdy nie mam w sobie tej gotowości, bo nie czuję się wystarczająco idealna, perfekcyjna, a chciałabym, żeby w tym momencie, w którym kogoś poznam, żebym była właśnie taka idealna i perfekcyjna. I w związku z tym te osoby odkładają poznanie kogoś i bycie w relacji na kolejne tygodnie, miesiące, lata, a zdarza się, że nawet i na dekady. I teraz, jeżeli jesteś osobą, która pasuje do tego pierwszego schematu, czyli romantyzowania relacji, nierealistycznego spojrzenia na związek, takiego idealizowania, baśniowego podejścia do związku i do drugiego człowieka, to zadaj sobie takie pytanie, czy jest coś pozytywnego w normalności. Jak ty byś się czuł, gdyby to było po prostu zwyczajne? Czy to by była jakaś ujma? I spójrz na to w ten sposób. Czy człowiek poznany, ten sam człowiek poznany na Kilimandżaro i aplikacji randkowej, czy on ma inną wartość, kiedy poznajesz go na Kilimandżaro lub kiedy poznajesz go w aplikacji randkowej? Czy człowiek, którego poznałabyś w Las Vegas w kasynie, byłby bardziej wartościowy od tego samego człowieka, którego poznałabyś na przykład przez Facebooka? Czy to by jakoś zmieniło to, jakim on może być partnerem? Spójrz na to, że być może zbyt wielką wagę przykładasz do tych okoliczności, do tej mag- do tej magii, a codzienność często ma takie aspekty, które nie są baśniowe i magiczne. I dobrze jest sprawdzić człowieka w takich sytuacjach, które nie są właśnie wyidealizowane, bezproblemowe, dlatego że na drodze swojego życia spotkasz pewnie wiele problemów. Życie to jest sinusoida. No i dobrze jest po prostu widzieć człowieka w tej, w tej zwyczajności, w różnych trudnych sytuacjach i móc przyjrzeć się temu, jak on się w takich sytuacjach odnajduje, jak może się zachować. No i właśnie, to jest też związane z tym, że y, każda para właściwie y, przechodzi przez różnego rodzaju problemy i konflikty. I to wynika z tego, że jak nawet się dopasujecie na zasadzie podobieństw, to i tak jakieś różnice będą. Nie ma na świecie dwóch identycznych ludzi. Będą jakieś różnice, które wynikają z waszej historii, z waszych doświadczeń. Będą jakieś różnice, które mogą wynikać z waszej konstrukcji, e, takiej e, biologicznej, genetycznej, osobowościowej, z tego, co przekazali wam rodzice, społeczeństwo. Te różnice mogą być czasem nawet minimalne, ale one mogą prowadzić do jakichś konfliktów. I to, że one się pojawiają i że są te konflikty, nie oznacza jeszcze, że coś z nami jest nie tak. Takie różnice i te konflikty mogą umacniać relacje. Oczywiście pod warunkiem, że potrafimy się różnić w piękny sposób, potrafimy mediować, dyskutować, potrafimy wyciągać wnioski i mieć jakąś refleksję i wprowadzać zmiany. To wszystko może być dobre i budujące, no bo oczywiście konflikt, który kończy się tak, jakbyśmy byli po prostu na wojnie i zostają z tego tylko zgliszcza, on nieuchronnie wtedy oczywiście prowadzi do, do zakończenia relacji, ale jeżeli robimy to z jakąś mądrością i empatią, to to nam sprzyja, więc spójrzmy na relacje idealistycznie, nie idealistycznie, Freud tutaj mi się włączył, realistycznie, a nie idealistycznie, czyli spójrzmy na to tak, że tak jak ty na pewno masz jakieś wady, bo to jest normalne. Wady, ty możesz nie, nie postrzegać pewnych cech jako wady, ale drugi człowiek może je tak widzieć, albo ty możesz je tak widzieć, a ktoś może się właśnie w tym zakochać. Chodzi o to, że nie jesteśmy obiektywnie idealni, mamy naprawdę różne swoje dziwactwa i ten drugi człowiek też ma prawo je po prostu mieć. Z takim podejściem oczywiście zwiększysz prawdopodobieństwo tego, że możesz z kimś stworzyć związek.
Jeżeli jesteś kimś z tej drugiej kategorii, czyli ludzi, którzy mają zbyt wysokie wymagania, to najpierw właśnie za-, przyjrzyj się sobie, czy ty byłbyś, byłabyś w stanie sprostać wszystkim tym twoim oczekiwaniom. A jeżeli nawet tak, no to zadaj sobie takie pytanie, czy wszystkie te rzeczy, których oczekujesz, których szukasz, czy one naprawdę przekładają się na jakość relacji? Czy one naprawdę świadczą o tym, że ktoś byłby dobrym partnerem? Bo może wśród tych rzeczy, których szukasz, które ci przeszkadzają, na które zwracasz uwagę, są takie cechy, które są naprawdę nieistotne i długofalowo one w żaden sposób nie ważą na tym, czy ta relacja przetrwa, czy też nie. Czyli na przykład bardziej przyglądasz się temu, czy ktoś ma brodę, czy jej nie ma, aniżeli temu, jaki ktoś ma światopogląd. Być może bardziej zwracasz uwagę na to, jakiego ktoś jest wzrostu, albo na to, jakie filmy lubi, aniżeli to, jaki on ma stosunek na przykład do, do wiary, do, do tego, w co ty wierzysz, co ty praktykujesz. Może to są ważniejsze kwestie, więc przyjrzyj się temu, na co ty zwa-, zwracasz uwagę i też zweryfikuj to. Ym, I daj sobie szansę na to, by poznać drugiego człowieka i by on mógł poznać ciebie, bo jeżeli ty za każdym razem idziesz na, na spotkanie i czegoś ci brakuje i to nie jest to, i to są jakieś takie małe rzeczy, które być może byłyby do przedyskutowania, do zmiany, w trakcie może okazałoby się, że jest szereg innych, ważniejszych cech i postaw w tym człowieku, które by zniwelowały ten jakiś jeden brak. Daj sobie po prostu na to szansę. A jeżeli jesteś tą osobą z trzeciej kategorii, która ma nierealistyczne oczekiwania względem samego siebie i zawsze czujesz, że czegoś tobie brakuje, to pamiętaj o tym, że łatwiej jest tak naprawdę stworzyć bliską relację i więź z kimś, kto nie jest perfekcyjny i kto nie jest idealny. Ludzie, którzy są perfekcyjni, idealni, bez skazy, raz, że nie istnieją, a jeżeli nawet założą taki pancerz, mają taką maskę i sprawiają takie wrażenie, to budują dystans i zdecydowanie trudniej jest nam przy takim człowieku, o którym mamy wrażenie, że nie ma żadnych problemów, że wszystko u niego gra, trudniej jest nam się otworzyć, trudniej jest stworzyć przyjaźń z taką osobą, trudniej jest się zwierzyć i trudniej jest się w takiej e, osobie zakochać, bo my nawet nie będąc tego świadomymi, zakochujemy się często w czyichś dziwactwach, w czyichś słabościach.
I kiedy potrafisz powiedzieć o swoich trudnych emocjach, o swoich porażkach, kiedy potrafisz pokazać się też z takiej nieidealnej strony, ale nie robisz tego na siłę, tak żeby ktoś doświadczył ciebie w tej trudnej odsłonie, tylko po prostu jesteś w tym naturalny, autentyczny i pokazujesz tą swoją wrażliwość, no to jest większe prawdopodobieństwo tego, że stworzysz bliskość z drugim człowiekiem. Spójrz na to w ten sposób. No i tak jak już mówiłam wcześniej, każdy z nas coś ma. I yy, mamy oczywiście zupełnie inną maskę, wchodzimy w inną rolę, kiedy idziemy na randkę, kiedy wychodzimy do teatru, kiedy jesteśmy w jakiejś grupie, yy, gdzieś, gdzieś na zewnątrz, kiedy prezentujemy się publicznie, yy, a trochę inaczej zachowujemy się, kiedy yy, jesteśmy zamknięci w swoich domach, w swoich mieszkaniach, w naszych dresach, w naszych szlafrokach, w jakimś takim wydaniu zupełnie innym. I wtedy mm, możemy przejawiać jakieś zachowania, jakieś nawyki, y, które dla innych mogą być dziwne, y, które mogą być jakąś nowością, y, ale w nich też można się zakochać. Nie, ca- nie musimy być cały czas jakby w tej takiej y, roli, jakbyśmy występowali właśnie publicznie y, i musielibyśmy dbać o to, żeby każdy element naszego stroju y, i naszej fryzury i tego, co mówimy, był po prostu tak w stu procentach świetnie przygotowany. Jeżeli ten materiał uznajesz za pomocny, to daj proszę lajka, daj proszę suba i jeżeli dotrwałeś te, do tego momentu, to napisz w komentarzu słowo jestem gotowy, jestem gotowa na miłość. A właściwie zdanie nam z tego wyszło. Napisz to, jestem gotowy, jestem gotowa na miłość. Ja przypominam o tym, że możesz pracować ze mną indywidualnie bądź w parze ze mną podczas sesji online, albo możesz skorzystać z gotowych, przygotowanych kursów online. Na ten moment mam dostępne na stronie dwa kursy, jak odzyskać miłość życia i jak znaleźć miłość życia. Na ten moment już Wam dziękuję, zachęcam do przejrzenia mojego kanału i zapraszam na kolejny odcinek Moc Miłości. Do zobaczenia, pa!